Właśnie, miałam mówić o orzechach. Słuchajcie, orzechy włoskie jako jedyne zawierają kwasy tłuszczowe omega trzy, a wytwarzany z nich olej jest uważany za jeden z najcenniejszych na świecie. W kuchni stosowane są głównie do deserów, sałatek, sosów, ale możecie nimi również faszerować mięsa. Z posiekanych orzechów możecie przygotować panierkę, która nada mięsu delikatnego smaku. Mnie osobiście zaintrygował fakt, że można z nich przygotować nalewkę, a nawet konfitury. Z pewnością wszyscy wiecie, że łupiny orzecha włoskiego zawierają barwniki. Ja natomiast dowiedziałam się, że rozłupane orzechy można wykorzystywać do wypełniania ubytków w drewnianej podłodze. Wystarczy rozłupanymi orzechami pocierać zniszczone miejsca, a olej zawarty w orzechach wypełni ubytki i rysy.
Mietek!
Pronto.
Gdzie mnie z tym pronto wyjeżdżasz, jak orzechy mamy? Pomógłbyś mnie.
Dla starożytnych Greków i Rzymian orzechy włoskie były symbolem płodności. Po dziś dzień w niektórych państwach Afryki mężczyźni traktują je jak afrodyzjak. Z pewnością wiecie, co to za urządzenie. Okazuje się, że jego brak wcale nie oznacza, że nie możecie zjeść orzecha włoskiego. Pewien Pakistańczyk objawił się światu jako żywy dziadek do orzechów, rozbijając głową sto pięćdziesiąt pięć sztuk w minutę. Poprzedni rekord w tej dziedzinie wynosił czterdzieści cztery orzechy. Można? Można. A, chcieli, żebym rozłupała. Błażej powiedział, że mam ich nie ruszać. Przepraszam, Błażej, jakoś się dogadamy. <laughs> Nie, nie mogę. Orzeszku! Orzeszku.